Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o energetykach na przykładzie dzika. Powiemy sobie, co w nim jest, jak to działa, jakie są na to badania i generalnie dlaczego kierunki legislacyjne w Polsce związane z energetykami są absolutnie bez sensu. Króciutki disclaimer. Najważniejsze to zachować zdrowy rozsądek i umiar. Porozmawiajmy chwilę o taurynie. W tym dziku jest jej mniej więcej 2 gramy, czyli 0,4%, jak pokazuje skład na etykiecie. Kwestia dużo, mało. No są badania pokazujące, że można stosować i do 10 gramów dziennie przez pół roku codziennie i żadnych poważnych skutków ubocznych nie było. No i wyciągnięto tam mniej więcej takie konkluzje też w innym badaniu, że do 3 gramów dziennie codziennie to można stosować w ogóle tam bezterminowo, non-stop. Jak chodzi o energetyki, to zawsze pada pytanie nadciśnienia. Jak chodzi o nadciśnienie, to w przypadku tauryny, która wchodzi w skład tych energetyków, to wręcz może pomagać. 3 gramy dziennie obniżają ciśnienie średnio o 3 mm słupka rtęci, jak pokazuje to badanie. Czyli co? Energetyki na pomoc w walce z nadciśnieniem? A raczej nie. Ale z rzeczy pozytywnych pobudza lipolizę, no i zwiększa wydatkowanie anaerobowe. Przeprowadzono ciekawe badanie na 48 osobach z cukrzycą typu drugiego. Co znaleziono ciekawego? Ano to, że suplementacja 3 gramów tauryny codziennie sprawia, że poprawia się nie tylko kwestia glikemii na czczo, insuliny, ale poprawia się też kwestia modnej współcześnie insulinooporności. Jak spojrzeli na kwestię profilu lipidowego, to generalnie ten zły cholesterol też zaczął spadać. Czyli no co, energetyki już nie tylko na pomoc z nadciśnieniem, ale jeszcze leczą otyłość, dyslipidemię i cukrzycę? A może zamiast energetyków sardynki? Mają dużo tauryny, dużo witaminy D, no i generalnie niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, w tym kwasy omega-3. I mamy fajne badanie. 152 osoby ze stanem przedcukrzycowym. Włączono im 200 gramów sardynek. No i oprócz zapachu z ust pojawiły się pozytywne rzeczy. Mamy tutaj chociażby spadek ciśnienia tętniczego, spadek insulinooporności, no i wzrost dobrego cholesterolu, spadek trójglicerydów, czyli generalnie poprawa profilu lipidowego i wszystkich wykładników związanych z zespołem metabolicznym. Czyli co? Sardynki na ratunek? Jedyne co, że no niestety co piąta osoba nie dotrwała do końca badania. Pytanie, czy to przez ten zapach z ust. Może porozmawiamy najpierw o samej kwestii bezpieczeństwa kofeiny i nie mówimy tutaj o zalecanej dawce kofeiny, no bo najlepiej to w ogóle zero. Mówimy o maksymalnej bezpiecznej. No i źródła mówią tutaj różnie. W jednym dziku mamy 200 mg. Dużo, mało? No naukowy bełkot mówi, że bezpiecznie do 350 mg. Większość źródeł mówi gdzieś tam mniej więcej poniżej 400 mg, czyli ekwiwalent dwóch dzików, jak chodzi typowo tylko o kofeinę. Przeciętna osoba ile spożywa? Ano wedle danych z USA średnio 180 mg dziennie, czyli no mniej więcej tyle co jeden dzik. Większy problem? A no tak, 75% dzieci w USA w wieku od 6 do 19 lat spożywa kofeinę.
No i generalnie problem jest taki, że spożywają ją codziennie i z wiekiem spożywają jej coraz więcej. No dobra, a od czego zaczynają? Ano najczęściej od czekolady i od mleka z kakao. Także tak, tam też jest kofeina. Może jakieś porównanie z tą kofeiną? No zacznijmy sobie od tabletek. Przeciętna tabletka na jakieś tam bóle głowy czy kwestie infekcyjne to ma tam dodatek powiedzmy 50 mg kofeiny. To każde 4 tabletki to jest jeden dzik. Jak chodzi o kawę, no to już mamy od 100 do 200 mg w każdej filiżance. No i znowuż dużo zależy, taka robusta ma 2 razy więcej kofeiny niż arabika. Potem pytanie, jak mocno palona, ile tej kawy zużywasz do zrobienia kawy, no i ile tych kaw pijesz. Także zawsze ważne dlaczego, ile i jak często, bo na studiach, no to wiadomo, że tego picia kawy było zdecydowanie więcej. Przykład z życia? Ano mój wujek. On całe życie pił od 7 do 9, a czasami jeszcze więcej filiżanek kawy. Generalnie masakra, na pewno dobre to nie jest. Ekwiwalent 4-5 dzików dziennie, codziennie. Prowadził firmę, szybko biegał, generalnie poczuwał dużo energii, no i dużo sobie tej kofeiny przyjmował. Kwestia, przeszedł na emeryturę i dalej to samo, bo nawyki wchodzą w krew i dlatego medycyna stylu życia, żeby te nawyki zmieniać. I tym się właśnie zajęliśmy, bo przekraczał on średnio dawki maksymalne o 2,5 raza i na pewno zdrowe to nie jest. Herbata od 30 do 50 mg, czyli zdecydowanie mniej niż w kawie, ale pamiętajmy o efekcie kumulacji, czyli drobne rzeczy się dodają, więc jak herbaty pijesz więcej, to spokojnie można nadgonić, nawet jeżeli nie pijesz kawy. Kwestia, czyli co, herbata pomaga w odchudzaniu? Ano pomaga, bo działa stymulująco, bo zawiera kofeinę. Pozytyw kofeiny? A żeby była moc. Spalanie rośnie, no i generalnie mamy tutaj takie ciekawe badanie, które pokazuje, że stosowanie energetyków u sportowców może ich chronić przed uszkodzeniem wątroby, uszkodzeniem mięśni, no i w gratisie obniża ciśnienie, czyli nie takie straszne te energetyki. Problem? Ano, brak świadomości społecznej. Kofeina jest najczęściej stosowaną uzależniającą substancją psychoaktywną na świecie. Jest stymulantem, więc ludzie są po niej pobudzeni, więc lubią ją używać. Czym jest problem? Ano z dziećmi, bo tam mamy podwójny problem, bo nie dość, że one nie mają świadomości, no to jeszcze ta edukacja w szkołach, jak chodzi o kwestię świadomości żywieniowej i w ogóle swojego ciała, no to generalnie jest kiepsko. Co jeszcze? Za młodu kształtują nam się nawyki. Jeżeli to dziecko zbuduje sobie nawyk picia napojów energetyzujących albo spożywania bardzo dużych ilości kofeiny, no to jest duża szansa, że się od tego uzależni, będzie miała z tym problem, czyli no czym ta skorupka za młodu nasiąknie, to na starość trąci. Kolejny problem? Ano uzależniające kombo kofeiny z cukrem. Jeżeli mamy napoje słodzone i dołożymy do nich kofeinę, no to sprzedaż nam ładnie rośnie.